Cześć, z tej strony Kushi, witam Was w Ultra Research Dayu 2022 podczas Ultra Adventure Week. I jestem podekscytowany tym eventem, bo podobno szanse na shiny są naprawdę, naprawdę wysokie. Tak jak Wam mówiłem w poprzednim odcinku, raczej podczas Adventure Week nie ma sensu tutaj polować na te shiny tak bardzo, wykluwać jajek, wydawać jakieś kasy i wysiłku, bo tutaj trochę ciszej będę mówił, bo w kościele coś tam odbywa się jakaś modlitwa, także przejdę tutaj koło tej plebanii w miarę po cichu. Tak czy inaczej właśnie mówiłem o tym, że podczas Adventure Week nie jest to to samo, co podczas Research Day'a. Research Day daje mi dużo większą szansę na zdobycie shiny Pokemona. Podobno według informacji z Australii, Nowej Zelandii. W ogóle spójrzcie na to piękne niebo, na tą zorzę polarną. Podoba mi się, jak jest ten efekt. To jest chyba ten sam efekt graficzny, co był na GoFestie w zeszłym roku, jak się pojawił Hoopa, tylko jeszcze były te wyłomy czasoprzestrzenne na niebie. Tak czy inaczej szansa 1 do 20 w tych field researchach na trafienie Shiny Cranidosa, Shiny Shieldona. Jeśli chodzi o Shieldona, to mam dwie sztuki, jeszcze w ogóle nie związane z tym eventem, to jeszcze z ubiegłych lat. A jeśli chodzi o Cranidosa, to 0. Jak wpisuję Kra, to tylko wyskakuje ten piękny Cradily. Spower Pokemona 3 razy. Nie lubię tego rodzaju field researchu, ale można to ewentualnie zrobić w taki sposób, że bierzemy najsłabsze nasze Pokemony i 3 power-upy kosztują nas zaledwie 600 dustu, więc to nie jest jakoś dużo. A cały czas pracuję nad odznaką. Jest to ta odznaka, więc dla mnie te Research Day są podwójnie ważne, ponieważ muszę wbić 35 platynowych medali, jeśli chcę dobić poziom 49. Tutaj zostało mi jeszcze 200 field researchy. Nie wiem, jak w polskiej wersji językowej na stronie Pokémon Go nazywają to jakieś badanie polowe. Pozwolicie, że dopóki jeszcze nie ma w samej grze polskiej wersji, to będę używał dalej tych angielskich nazw, bo rzeczywiście są jakieś tam polskie nazwy, jak się wejdzie na stronę Pokémon Go po polsku, no ale w samej grze nie ma, także pamiętam tylko, że na przykład Shiny Pokémon to jest błyszczący Pokémon po polsku. To jest w ogóle dla mnie mega śmieszne i mega nietypowe, bo ja całe życie żyłem z Pokémonami. Jak tylko Pokémony pojawiły się w Polsce, to od razu stałem się ich fanem. I nigdy, po prostu przenigdy nie było żadnych polskich określeń na większość rzeczy w Pokémonach, chyba że to, co było w bajce. Ale szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jak w bajce, czy anime, jak to woli, określano Shiny Pokémony w polskiej wersji. Pewnie w jakimś odcinku były Shiny Pokémony i ciekaw jestem, jak wtedy polskiej wersji je nazwali. Ktoś z Was wie? Napiszcie w komentarzu. Tutaj jeszcze odbieramy sobie to, czy odpalić Star Piece'a dla 2,5 tysięcy dustu, 5000 expa? Chyba nie ma sensu, to jednak jest za mała ilość, ale to już mamy zaliczone. Kolejne questy, 3 greaty, ten mi się podoba, użyj super efektywnego ataku, ten mi się nie podoba. Tutaj coś się dzieje na boisku koszykarskim, ale co dokładnie to nie wiem. Także przejdźmy sobie kawałek dalej, żebym nie dostał copyright strike'a za tę muzykę. Mówiłem o tym questie Super Effective Charge Attack, no to muszę podbić do jakiegoś gyma i zawalczyć na gymie. Ale dobra, dzisiaj robię wszystkie questy. Dla kogoś, kto ma dużo pokestopów w swojej okolicy, to takie questy można kasować. Dla mnie, no zobaczcie, no nie jest to jakoś gęsto, na bezrybiu i rak ryba, więc robię wszystko. Uuu, Larvitar. To mi przypomina, powinienem odpalić mega ewolucję. Tylko teraz tak, czy Steelixa, Żeby mieć zwiększone XL Candy z Larvitarów, bo w sumie na Larvitarze XL Candy zależy mi tylko. Czy odpalić Aerodactyla, żeby mieć od kamiennych Pokemonów, ale przecież Larvitar też jest kamienny. Kamienno-ziemny. Kurczę, nie będę miał zwiększonego XL Candy, bo nie dobiłem z nim jeszcze drugiego levelu mega. No właśnie, dlatego trzeba odpowiednio wcześniej przygotowywać sobie, robić jak najczęściej te ewolucje i dobijać te levele mega. Ja, tak jak wiecie z poprzedniego odcinka, dopiero w ostatnim odcinku miałem ten wpis do mega Pokédexu, jakim jest Mega Aerodactyl. Natomiast na ten moment jestem już na bieżąco z mega Pokémonami, więc to bardzo dobrze, bo to jest mega potężna, przydatna mechanika w tym momencie w grze. Więc w takim razie dobiłem dzisiejszą już interakcję z Mega Aerodaktylem. To sobie zrobimy Steelixa, bo on już ma ten drugi level mega ewolucji, a jednak Candy do Larvitara są dla mnie najważniejsze, bo Cranidos, fajny Pokémon, spoko, ale tutaj nie zależy mi aż tak bardzo na tych XL Candy jak w przypadku Larvitara. Dobra, także to z Greatami mamy zrobione. Tutaj kolejny Cranidos. Ja sobie zostawiam te Cranidosy właśnie na trady, na dodatkowe XL Candy, więc jak będę chciał sobie wymaksować Cranidosa na 50 level, to myślę, że pewnie będę mógł. Ile potrzebuję jeszcze tych XL-ek? 200. 200 muszę odłożonych mieć Cranidosów i zrobić za nie 200 trade'ów, to wtedy będę miał na pewno możliwość zrobienia na 50 level, jeśli będę chciał. Jeśli bym miał na przykład takiego Lucky Shiny, to może bym nawet zrobił na ten 50 level. 5 Pokémonów z Weather Boostem. Akurat tutaj jakieś są, świetnie. Użyj super efektywnego ataku, zawalcz w gymie. Tutaj nie ma żadnego gyma po drodze akurat. Przydałoby się zwolnić miejsce na inne researche, nazywane też przeze mnie questami zupełnie niepoprawnie. Nigdzie nie jest oficjalnie nazwany research questem, no ale de facto tym właśnie jest research, tak? Czyli odpowiednikiem questa z gier RPG. Dobra, myślę, że nie będzie źle, bo już się zwolniło miejsce. Zaraz będzie jakiś gym, to sobie zrobimy te dwa związane z walką. Tutaj na starej ceglanej wieży. W ogóle to jest Pokestop, który sam dodawałem. Taka ciekawostka o nim. Zawalcz w gymie. Wszystkie mam gymowe teraz questy. Powinien pójść do gyma po prostu w tym momencie. O, patrzcie, kogo my tu mamy na dziko. Amaura. I to jest kolejny mój punkt programu, o którym mówiłem w ostatnim filmie, czyli kolejny powód, dla którego nie warto było wykluwać tamtych jajek. Nie licząc oczywiście XL Candy, nie licząc Dusta, ale tak jak widzicie, dzisiaj nawet łatwiej zdobyć jest te Pokemony, które mogłyby być wpisami do Pokédexu podczas tego eventu. Już niewiele mi brakuje do ewolucji, ale tą ewolucję oczywiście trzeba robić w nocy. Czy ja widzę Pupitara? I o to właśnie chodzi, słuchajcie. I po to właśnie odpalałem tego Steelixa, bo teraz zobaczcie. Spójrzmy, ile będzie XL-ek. Jedna. No, fajnie jakby było więcej, ale jedna zawsze też na propsie. No jedna to była gwarantowana, bo to jest ewoluowana forma, ale już mam 210 do Tyrka. Potrzebuję 296, żeby móc wymaksować kiedyś, nie mówię, że od razu, ale kiedyś, najlepiej jak będzie wchodziła mega ewolucja Tyranitara, mojego Tyrka ulubionego, który ma w tym momencie chyba tak 41 level. Dobra, i tu są jakieś gymy. Ten jest bliżej, to skorzystajmy sobie. A jeśli chodzi o sam temat Dino Community Day'a, są dwie rzeczy, które trzeba wiedzieć o tym Community Dayu nadchodzącym. Pierwsza jest taka, podczas Community Day'a, jeśli W okolicy danego Pokestopa, na którym jest odpalony lure, trenerzy złapią odpowiednią ilość Pokemonów z tego lura, to zrespi się na dziko Zweilous. Czemu to jest dobre? No bo Zweilous gwarantuje Ci przynajmniej jedno XL Candy. Natomiast druga rzecz, całkowicie nowa na temat tego Community Day, jest taka, że po Community Dayu, czyli po 14, będzie nowa mechanika. Będą pojawiać się na mieście rajdy czterogwiazdkowe z Zweilousem. I to jest taki, powiedzmy, kompromis pomiędzy tym, że ludzie chcieliby, żeby Community Day były dłuższe, a tym, że Niantic nie chce, żeby były dłuższe. I efekt tego jest taki, że ten, kto na przykład nie może grać na Community Dayu między 11 a 14, no to może sobie potem porajdować te rajdy. I jak zbijemy takiego rajda, to przez pół godziny w promieniu 300 metrów od niego spawnują się dino, które mają taką samą szansę na shiny jak podczas Community Day'a, czyli około 1 do 20 do 25. Nawet jak nie będziesz mógł grać na Community Dayu, to jeszcze do 19 masz szansę zebrać się z jakąś ekipką, pewnie w 2-3 osoby na luzie zbijecie tego rajda, w ten sposób zapewnić sobie shiny dino i te spawny eventowe. Czy to jest dobre, czy to jest mądre rozwiązanie? Ciężko mi powiedzieć. W praktyce zastanawiam się, czy ludzie rzeczywiście będą to robić, czy ludzie, którzy na przykład będą grać normalnie na Community Dayu te 3 godziny, czy jeszcze potem będzie im się chciało te 5 godzin chodzić i zbijać rajdy czterogwiazdkowe z Zweilousem. No chyba szkoda raid passów generalnie, ale ładnie ktoś gra na akordeonie chyba. A tam pan na balkonie gra. To mi się podoba, tego w Polsce więcej potrzeba. Na południu Europy tak ludzie robią, że na balkonie sobie siedzą, grają na czymś, śpiewają. Gym tutaj ładnie zbity, także te wszystkie researche pozaliczane. Shieldon, jeszcze jeden Shieldon. I tutaj Cranidos. Kurczę, dalej bez shiny, ale to dopiero początek eventu. Pierwsza godzinka minęła. Teraz oczyszczone miejsce na questy. Możemy zbierać dalej. Pierwszy shiny, ale niestety Shieldon, <laughs> także mój trzeci Shieldon shiny. No ale cóż, lepszy shiny niż zero shiny. No po prostu jaja. Takiego obrotu spraw się nie spodziewałem. A jednak to się wydarzyło, zobaczcie na to. Rzeczywiście, myślę, że mogę to wiecie potwierdzić. Te doniesienia z Nowej Zelandii, z Australii. Jaki z tego wniosek? Zawsze grajcie na Research Dayu. Dobijanie odznaki platynowej za researche. Dużo, dużo zwiększona szansa na shiny. 100 razy bardziej lukratywne niż chociażby wykluwanie jajek. A proszę bardzo, wystarczy wyjść na parę godzin w niedzielę. I to jest niemal gwarantowane, bo szansa 1 na 20, no to jak zrobisz powiedzmy te 60, 80, 100 questów, no to trafisz co najmniej kilka, tak? Matematycznie byłoby to bardzo mało prawdopodobne, żebyś nie trafił żadnego. Oprócz tego oczywiście z questów też mamy gwarantowane dobre IV, takie samo jak i z jajek, bo też podłoga jest 10. Porównując field researche do wykluwania jajek, to field researche ewidentnie wygrywają, zwłaszcza jeśli mamy coś takiego jak Research Day. Jestem mega zadowolony z tego Shiny Cranidosa. Może uda nam się zrobić jeszcze jednego, także lecimy dalej z tym koksem. Super sprawa.
Jeez. Trzeci shiny Shieldon dzisiaj. Czwarty. Dzięki John Henki za te shiny, ale poprosiłbym jednak więcej Cranidosów. Dobra, to się zaczyna robić zabawne, powiem wam. Nie wiem, <laughs> zaczyna to wyglądać jak Community Day bardziej na Shieldona i Cranidosa. Nie przeszedłem nawet 10 kroków i już kolejny. Czy to jest szósty, czy to jest siódmy? Nie, to jest chyba szósty. Ah, cały czas mówiłem od początku, tylko nie Shieldony, tylko nie Shieldony. Dobrze, dostałem chociaż tego jednego Cranidosa dzisiaj. I rzeczywiście to jest taki rate 1 do 20, w moim przypadku nawet częściej, ale wiecie, no anegdotycznie tak działają liczby losowe, że jeden będzie miał raz na 10, a drugi raz na 30, no i wychodzi średnia raz na 20, to wiecie. Więc w moim przypadku dzisiaj mi się, można powiedzieć, bardziej poszczęściło, chociaż i tak nie mam pojęcia, co zrobię z tymi Shieldonami i po co mi one. Zachowam je na pewno, może ktoś na przykład nie trafił żadnego albo nie miał możliwości dzisiaj grać na tym evencie z moich znajomych, no to wtedy takiego mogę wysłać, nie ma problemu. Chyba że ktoś w przeciwieństwie do mnie trafił na przykład same Cranidosy, to ewentualnie nie wiem. O, <laughs> ja już mam drugiego, dobra. Ale może ewentualnie możemy się pozamieniać z jakimś moim friendem, z którym mam 4 serduszka. Wtedy dosyć spora szansa jest na lucky. W tym momencie mam 2 Cranidosy shiny i chyba 6 Shieldonów. Znaczy zależy, czy liczyć te, co już miałem wcześniej, czy te, co tylko dzisiaj zebrałem. Więc może spójrzmy sobie, tylko zobaczmy IV jeszcze na tym Cranidosie i spójrzmy sobie na listę moich Shieldonów. Mam ich 8, czyli 6 dzisiaj złapanych i 2, które już miałem. I to jest ważna informacja, słuchajcie. Jeśli oglądacie ten film, to można wyciągnąć ważny wniosek z niego. Niantic powiedział, że będziemy mieli 5 takich ultra unlocków w tym roku. Po każdym kolejnym GoFestie. Teraz za 2 tygodnie jest GoFest w Berlinie. Po nim też będzie jakiś ultra unlock na jakimś evencie. Potem Seattle, potem Yokohama, potem jeszcze ten ostateczny GoFest znowu dla wszystkich w sierpniu. Znaczy wszystkich tych, którzy wykupili bilet. Oczywiście ten sam bilet dalej jest ważny na ten sierpniowy event, dlatego też myślę, że jeśli wam się nie udał ten płatny GoFest, to jeszcze nie wszystko stracone, bo przecież jeszcze macie jeden dzień GoFestu w sierpniu i po każdym z nich mamy jakiś ultra unlock. Jeśli tak mają wyglądać te unlocki, że będą research dayami, to myślę, że mamy z czego się cieszyć, bo w ten sposób każdy skończy z dużą ilością fajnych shiny Pokemonów. I na koniec jeszcze jeden na dokładkę. I jeszcze Kranidosik. Uuu, trzeci Cranidos, moi drodzy. Kurczę, tak sądziłem, że tak będzie wyglądać. Dlatego wam mówiłem, że ten event nie możecie go przegapić. 100 razy lepszy niż cały event, który trwał przez prawie tydzień razem wzięty, nie? Może Niantic trochę pożałował, że na GoFestie <laughs> była taka niska szansa na shiny i teraz chcieli trochę bardziej się przypodobać ludziom. Dobra, tego już za wiele po prostu, słuchajcie, muszę wyłączyć grę w tym momencie <laughs> bo już nie mam co robić z tymi Shieldonami. Wy mi napiszcie, ile wy złapaliście shiny podczas Research Day'a. Zostawcie łapkę w górze, subskrybujcie kanał, obejrzyjcie inne moje przygody na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć.